Siemanko, dzisiaj wraz z moim wyimaginowanym kolegą, znaczy postaram się pokazać Ci, jakich błędów nauczyłem się na podstawie własnych nagrań, jeśli chodzi o nagrywanie gadającej głowy. Co robić, czego nie robić, co wygląda dobrze, jakie są możliwe i często wykonywane błędy. Zapraszam. Hej, zaczynamy. Ja jestem Marcin Hinz i witam Cię w mojej tutaj czarnej jaskini, w której pojawiło się dzisiaj kilka rzeczy. Otóż przechodzimy od razu do tematu. Co zrobić, żeby ta nasza gadająca głowa była nagrana poprawnie? Parę bardzo podstawowych rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Powoli, ale do przodu. Otóż usiądę sobie teraz tutaj na krzesełku. Pierwsza rzecz, która już na dzień dobry wydaje się zła, że to źle wygląda, ale pewne kwestie, o których powiem za chwilę, powodują, że właśnie tak się nagrywamy. Otóż teraz moja głowa znajduje się, poza tym, że jest dość mała, ale to jakby no nie jest błąd, ponieważ może chcemy pokazywać wiele innych rzeczy, znajduje się prawie w centrum kadru, trochę ponad środkiem kadru. No i ten headroom, czyli ta ilość miejsca nad moją głową w przypadku tych tutaj okoliczności jest zdecydowanie za duża. Często, gęsto robimy tak po to, aby uciąć sobie nogi, po to, żeby ich nie było w kadrze, co może być dobre, natomiast można sobie z tym poradzić nieco inaczej. Więc ilość tego miejsca nad głową, no nie powinienem raczej stawać w ten sposób przed kamerą, to też byłoby niepoprawne. Lepiej jednak trochę nad <laughs> włosami, jeśli się je ma, mieć miejsca, więc jeśli chodzi o ilość miejsca nad głową, teraz myślę, że to jest w przypadku, kiedy moja postać zajmuje jednak większość tego miejsca, a myślę, że jest plus minus odpowiednie, czy to będzie tak, czy tak, to już bez większego znaczenia, więc tego miejsca troszeczkę powinno być, nie za dużo, na pewno nie powinniśmy być w środku kadru z naszą twarzą, chyba że <laughs> nasza twarz ma rozsadzać ten kadr, gdzie mamy po prostu kadrowanie dużo bliższe gdzie głowa po prostu jest w całym kadrze lub w ogóle mamy jakiś detal, w sensie na przykład tylko oczy w naszej ramce. Więc to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, czasami <laughs> rozmawiamy z kimś sobie, na przykład podczas nagrań typu talk show albo podcastowych, no i właśnie chcemy uciąć te nasze nogi, przy okazji nie zostawiać za wiele miejsca nad głową, no i standardowy stosunek szerokości do wysokości wideo jest 16 do 9. W kinie stosuje się 21 na 9 bodajże, czy 2 do 1, mniejsza. Są monitory na przykład takie ultra wide, czyli ultra szerokie, które mają właśnie te proporcje 21 do 9. No i teraz możemy sobie coś tego typu udawać w tych naszych wideo, więc jeśli ładnie podoba nam się nasz kadr, gdzie rozmawiam z tą drugą osobą, natomiast no znowu mam za dużo miejsca nad głową, a no powiedzmy, że jeszcze dół jest, kończy się ok, no to możemy sobie uciąć po prostu, wsadzić czarny pasek u góry nad wideo, wsadzić czarny pasek na dole, tudzież po prostu skadrować, skropować, tak, uciąć kawałek tego wideo, umieścić to wideo na środku naszego widoku, tej ramki wideo, no i w ten sposób udawać trochę nieco pewne inne proporcje wideo. One nie muszą być dokładnie 21:9, po prostu tak ucinamy jakby kawałek z tego wideo, robimy je takie ultra szerokie, po to, żeby po prostu usunąć, jakby schować pewne rzeczy z naszego wideo, finalnie po to, żeby one po prostu wyglądało lepiej. Trzecia kwestia, jeśli chodzi o kadrowanie, jest taka, że jeśli ja stanę sobie, o teraz tak, no to to jest kadrowanie błędne, ponieważ nie tniemy, oczywiście wszystko sobie można później w postprodukcji przybliżyć, nie można oddalić, natomiast już na początku najlepiej nagrać po prostu wideo poprawnie. Co tu jest błędne? Nie tniemy na przegubach, więc ja tutaj się chyba aż tak bardzo nie mogę oddalić, ale jeśli tnę sobie gdzieś w biodrach, w pasie, to jest błędne. Jeśli tnę w szyi, to jest błędne. Tak samo podejrzewam na linii barków. Nie tniemy po prostu w przegubach. To jest akurat dość częsty błąd, ponieważ tniemy jakby w ten sposób, no bo uważamy, że teraz tutaj jest troszeczkę miejsca nad głową, jest widoczna klatka piersiowa, więc okej. No nie, lepiej by było jednak oddalić się nieco, może nieco obniżyć ten kadr, żeby tutaj było mniej miejsca i ciąć na przykład w okolicach pępka, może trochę wyżej. Dzięki temu też, i to jest kolejna rzecz, chyba czwarta, to jest ujęcie, dzięki któremu widać również gestykulację, gdzie nie musimy tych gestów wykonywać gdzieś koło głową, yo, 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 tylko wystarczy naturalnie machać rękoma i te ręce nam od razu po prostu wychodzą w kadr z pozycji takiej <laughs> na baczność i osoba, której coś tłumaczymy, jakby widzi, że tutaj się coś dzieje. Tak. No i teraz ostatnia kwestia, którą chciałem poruszyć, to właśnie te nasze nogi. Gdy nagrywamy takie dość częste ujęcie, gdy siedzimy sobie z kimś i no i właśnie, tak dużo zostawiamy tutaj tego miejsca, ponieważ kamera jedzie tak wysoko, ponieważ chcemy uciąć nogi. A dlaczego te nogi chcemy uciąć? Przestawmy trochę tę kamerę i zobaczmy, o co chodzi. Jestem tutaj wygodnie sobie rozłożony na takiej piłce z wypełnieniem. No i teraz nagrywam to <laughs> obiektywem, który widzi szeroko. Dla znawców powiem, że to jest 16 mm, założone akurat na aparat, który i tak przybliża 1 razy 1,6, ale to, co charakteryzuje teraz tę ramkę, to są głównie nogi. Otóż nogi teraz są bliżej obiektywu niż moja głowa. Przez to, że obiektyw jest szeroki, to tym bardziej przybliża to, co jest bliżej aparatu, a robi mniejsze to, co jest nieco dalej od aparatu. Przez to wygląda to właśnie tak, że nogi są wielkie, a głowa jest gdzieś tam malutka. No wygląda to bardzo niekorzystnie. Dlatego też na przykład robi się zdjęcia, tak? Te selfiki z góry dlatego ludzie robią, żeby nie mieć po pierwsze podwójnego podbródka, ale po drugie też nie mieć wielkiego bebzona brzucha, a malutkiej głowy, tak? Po prostu wygląda to źle. Jak to można poprawić? Otóż po pierwsze, no właśnie można próbować uciąć nogi, co nie zawsze jest proste, a po drugie można użyć, teoretycznie właśnie można użyć dłuższego obiektywu, więc obiektywu, dzięki któremu będziemy musieli oddalić nasz aparat dalej, żeby ciągle aparat widział to samo, ale z drugiej strony no on właśnie spłaszczy nam trochę ten obrazek, że te nogi nie będą takie wielkie, a ta głowa nie będzie taka mała. Super przykładem, żeby sobie móc wyobrazić, jak to wygląda, jeśli chodzi o właśnie o kwestię tego, jak świat widzi szerokokątny obiektyw, czyli taki jak ten, są ujęcia z GoPro, kiedy ludzie bardzo blisko zbliżają się do tej kamery, no i widać, że jest wielki nos, mniejsza głowa, uszu już nie widać właściwie, bo są schowane, bo po prostu twarz nam zasłania uszy, więc to jest jakby taki ekstremalny przykład. No dobrze, ale jak sobie z tym można poradzić w inny sposób? Ok, już wiem, że to nie będzie najlepszy film, żeby pokazać, jak w ogóle cały setup ustawiać, jak oświetlać kadr i tak dalej, natomiast nie o to tutaj chodzi. Jednym z pomysłów, jaki można użyć, jest wysokie krzesło, czyli tak zwany hoker. Zdaję sobie sprawę, że no, tego typu krzesła nie za wiele osób ma, więc może to być problematyczne. Natomiast to, co się dzieje w tego typu krześle, to to, że my mamy w miarę proste nogi. Ja teraz stoję, a teraz już na tyłku usiadłem, więc znowuż te nogi nie lądują gdzieś tak jak na piłce na maksa, po prostu pół metra w stronę, czy tam 30 centymetrów w stronę aparatu, więc to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że po prostu można bokiem usiąść, więc znowu mamy jakby twarz i nogi na tej samej odległości od obiektywu, więc to jest druga kwestia, jeśli z kimś rozmawiamy. Wiadomo, jeśli ja prowadzę monolog, No to ciężko mi będzie tak mówić, no wygląda to po prostu dziwnie. Natomiast jeśli chodzi właśnie o takie półstanie, że nadajemy trochę większego luzu temu filmowi, ponieważ no niby siedzimy, a z drugiej strony właśnie nie wystawiamy tych nóg gdzieś tam w przód. Nadal mam ten sam obiektyw szerokokątny, tylko trochę tutaj kable i pokój za mały, żeby to poprawnie pokazać w całości. Natomiast myślę, że widać po prostu, że to po prostu wygląda nieco lepiej. Ostatnią opcją, jaką mógłbym polecić, jest to, żeby po prostu zakryć te nogi. Teraz siedzę na wprost kamery, więc no znowuż te kolana są bliżej kamery niż moja twarz, natomiast no, kadr jest w pewnym momencie odcięty, gdzie tych po prostu nóg zupełnie nie widać. Wtedy też nie musimy specjalnie myśleć o tym, czy kadrujemy na pępek, na biodra, czy coś ucinamy, czy czegoś nie ucinamy, ponieważ no jakby stół jest naturalnym czymś, co nam kończy kadr. Wiadomo, dobrze, żeby tego stołu znowu nie było za dużo. Ważne jest to, żeby się tych nóg pozbyć. No i teraz w przypadku, kiedy my tylko mówimy, no to możemy się dowolnie usadowić i dowolnie opowiadać do kogoś, aczkolwiek no też nagrywałem jeden materiał, kiedy rozmawiałem z Marcinem Chabowskim i właśnie ten trik zastosowaliśmy, kiedy to, no co prawda siedzieliśmy na wysokich krzesłach, ale też przez to, że nas stół uciął jakby nam kadr, to też te nogi po prostu znikły w kadrze. Natomiast najczęstsza rzecz, która się pojawia podczas rozmów z kimś, no to siadamy na tym, co mamy w domu na przykład, więc najczęściej siadamy na kanapie, kiedy to właśnie no, wygodnie się opieramy, żeby było fajnie, wygodnie, luzacko, no i wtedy właśnie nam nogi wychodzą naprzód. No i w przypadku wywiadu wtedy faktycznie jak najlepiej się, wtedy najlepiej się po prostu obrócić do tej drugiej osoby, żeby te kolana nie wystawały, może postawić jakiś stolik, może coś takiego, aczkolwiek przed kanapą raczej takich stołów wysokich znowuż nie mamy. No lub w jakiś inny sposób kombinować, ucinając na przykład ten dół, aczkolwiek no znowu siadając na kanapie jest jeden jeszcze problem. Jeśli siedzimy na kanapie, obrócimy się do tej osoby w ten sposób, czyli bokiem, no to znowu ta osoba musi od nas dalej nieco usiąść, ponieważ no nasze kolana <laughs> wystają w stronę tej osoby, ta osoba się odwraca do nas, więc jej kolana też wystają w drugą stronę, więc siadamy dalej od siebie, więc znowuż musimy oddalić ten aparat, żeby objął wszystkich, co powoduje znowu, że jeszcze więcej pokazujemy naokoło tych rzeczy, które mogą nas nie interesować. Więc no, najlepsza jest praktyka. Ja oczywiście też tutaj nic pewnie nie było idealnego w tym filmie, natomiast praktykujemy, patrzymy, co nam się podoba, co nie, czego nie chcielibyśmy w tych naszych filmach pokazywać. Pewne rzeczy można zakryć, czasami się nie uda. No i właśnie, praktyka, praktyka i świadome patrzenie, mając już pewne dobre rady w głowie, co jest poprawne, co nie, no i finalnie co nam się podoba, a co nie.
Tyle w tym materiale, bardzo Ci dziękuję. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, ponieważ tych subskrybentów tutaj, zdaję sobie sprawę, że tematyka jest niszowa, natomiast subskrybentów jest bardzo mało. Dlatego zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania i widzimy się za tydzień w środę o godzinie 10. Ja jestem Marcin Hinz, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Cześć.